Zgadnijcie, kto zapłaci za ekshumację rzeźników z Ukraińskiej Powstańczej Armii, czyli UPA, winnych ludobójstwa na małych, bezbronnych Polakach. Kto zapłaci? Oczywiście Polska. Polska zapłaci za ekshumację. Kraj, który prowadzi ekshumację żołnierzy Wehrmachtu i NKWD z kraju, z którym obecnie wojuje, zakazał ekshumacji Polaków. A teraz jeszcze Polska ma płacić za ekshumację swoich własnych oprawców. Po to wchodziliśmy do Unii, do NATO, po to się bogaciliśmy, po to ciężko pracowaliśmy, po to walczyliśmy o niepodległość jako naród. Nie jesteśmy niepodlegli, nie jesteśmy poważnym państwem, a coraz częściej myślę, że jesteśmy pod faktyczną, cichą okupacją. A winnych tego stanu rzeczy trzeba natychmiast zidentyfikować, rozliczyć i ukarać.